Dzisiaj gram w kolejne gry na telefonie, bo tak. Mam ich jest jeszcze więcej. Jeszcze więcej chorych psychicznie gier. Zatem tak. A, niektóre zainstalowałem, ponieważ chciałem sprawdzić, jakie są na pierwszym miejscu i też chciałem je zobaczyć, nie? Więc też niektóre tam są z wysokich miejsc. Zatem mamy Slither.io. Nie mamy, znaczy się na Google Play, nie? Bo ja tam tak. No w każdym razie Slither.io, każdy zna, wie, co to Slither.io. O tak, dawaj, sub. O nie, już, dobra, okej, dobra, trudno. Dawaj online gramy, najlepszy serwer na świecie to serwer online, na pewno, 100% legit, no scam. Widzicie, jak dobrze postać moja działa? No idealnie. O. Jakby świetnie, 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 świetnie. O, o, o! Tak. Dobra, może jeszcze raz zagramy. No ale co tu się dzieje? No patrzcie na to. No nie, no dobra, niech się zabije. No, o, dziękuję. Jezu Chryste. Mi to przypomina bardzo dobrze. Czy tutaj może nie być reklam, czy tutaj co 2 sekundy jest reklama? Chyba tak. Dobra, gramy tutaj, co się będziemy. To świetne było. Jak na razie zobaczyliśmy więcej reklam niż samej gry. Tam ostatni raz może mi coś tam w końcu pójdzie. O elo Byniu. Nie, trzeba inaczej podejść do Bynia. Troszeczkę mamy pana Brytyjczyka prawdopodobnie. Halo, no nie sprintuj mi, co to ma być. Zatem dobrze, ale halo, co to było? Halo, no kuźwde. Matchmasters ostatnio przejmuje świat, ja się bardzo boję tego. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Coś, ta gra jest zepsuta. Okej. Okej, mamy super duże... Tak, mamy super duże taki. Tam był ktoś duży. O, mamy duży tak. Dużego habuba mamy. Duży habu, daj mi dużo habubów. Ja potrzebuję dużo habubów na życie. Halo habubu. Habubufu. Habubufie. O, dziękuję. Mamy tutaj jakieś coś. Znaczy jakieś coś. Mamy tutaj jakiegoś węża. Jesteśmy 180, 180. Jesteśmy na miejscu 185, super.
Już 187, 179. Bardzo się cieszę, już 180. Też bardzo się cieszę. Mamy Kanadę. Kanada mi nie podbiera nic. No halo, Byniu, opanuj się, opanuj się, Byniu. O, o, o. Kolejny Byniu, zupełnie specjalnie, zupełnie specjalnie Bynia zabiłem. To było zamierzone. To nie tak, że on mi wpadł pode mnie. Ale ty mnie, gunwiaku, mi okradłeś mnie. Zatem teraz zamienię się w taką coś, co niby jest... Dobra, co? Dobra, nie wiem, czy jest to Polak, ma kolory biało-czerwone. O, elo Byniu. Ale pan Polak niestety za dużo... Nie, to na pewno nie jest Polak, to musi być Austriak. Jakby był Polak, to... No bo Polak by się nie poddał. Więc no to na pewno nie był Polak. Świetnie. Jesteśmy na 20. miejscu, okej. Kręcimy kogoś. Mega. WoW mega, o. Mamy to. Mamy masę. Okej. Dobra, ale tutaj jest za nudno, za bardzo nudno. Trzeba, nie wiem, co zrobić. Dobra. Okej, okej. Wszystko jest pod kontrolą. Wszystko jest pod największą kontrolą. Okej, okej, wszystko jest naprawdę, o, pips. Jelly it. Zdecydowanie to nie są boty. Sprawdzę później, czy jest kanał Jelly It. Okej. Nie no, dobra. Nie będę reklamował Jelly. A ciekawe rzeczy jest, dobra. Dup. Okej, jesteśmy na miejscu 13. Zaraz będzie 10. miejsce. Wow, zdecydowanie każdy się cieszy. Tutaj mamy Rumuna jakiegoś. Ewidentnie Rumun. Ponieważ ma takie, rozumiesz, kolorki i jest tak ułożony jeszcze. Te kolorki są takie ułożone, to znaczy Rumunia to jest wtedy, dobrze. No to nie wiem, całe żółte to Ukraina może być, o tak. Dajemy kraje innym graczom w Slither.io, super ekstra pomysł na odcinek, nie dziękować. Dobła. Kto to w ogóle? Doc. Tuż to Doc. Jezu, już bym prawie jeszcze o Doca zabił. Jestem 10, wow, dawaj suba. Mogłem się nazwać Poland, żeby wiedzieli, jaka Polska jest potężna. Okej. I to nie wiem, teraz czerwone. Kiedyś jakieś coś miało czerwoną flagę. Kompletnie, nie pamiętam, co to było. Jakieś afrykańskie chyba coś, czy tam Francja, nie wiem. Znając życie, to w ogóle strasznie daleko od Francji. <laughs> Okej, to było bardzo, bardzo stresujące przeżycie, ale jestem już na 9. miejscu. Bardzo się cieszę, nie sprintuj mi. No kupa mać. Dobrze, dziękuję bardzo.
Tutaj rozumiesz, mamy Francuza lub Holendra albo Ruska. Nie wiadomo, nie wiadomo. Brytyjczyk raczej nie, bo tutaj są te. Tutaj są już te brytyjskie takie flagi fajen, fajen piesełowe są. I robimy dla każdego osobny pokoik. Okej, świetnie mi idzie. Ja nie pamiętam, jak się je ustawiało, tak, ale nie, tutaj trzeba załatać im pokoik. Teraz. O nie, tam jeden gość uciekł. O nie, bardzo się nie cieszę z zaistniałej sytuacji. A, trzeba ich obkrążyć tutaj. Okej, fajen, fajen pieseł. Został nam tylko jeden. Okej, jesteśmy na siódmym miejscu. Świetnie, świetnie. Okej. Git nam idzie, ale tutaj wszystko trzeba zebrać. Okej. Okej. To nie wiem, jakiś Grek był, bo miał ten biało-niebieskie, co prawda nie było krzyżów takich tutaj. Dobra, jestem na piątym miejscu, mam 12 990 punktów, już 98. Zaraz będę miał 13 tysięcy. Jest 13 tysięcy gdzieś. Tutaj mamy jakiegoś Albańczyka, ponieważ tylko, znaczy nie tylko ta flaga, ale to jest jedno z niewielu flag, albo nawet tylko ta ma czerwony i czarny tylko, w sensie co. Ale mądry. A w ogóle ja jaki jestem, kurczę, Dominikana jestem, bo to jedna chyba z dwóch flag, gdzie, kurczę, jest w ogóle fioletowy. Zatem tak, Dominikana jestem. Fajen, fajen pieseł. Bardzo się cieszę. Okej, otaczamy mniejszą Dominikanę. Nie pamiętam drugiego państwa, które miało fioletowy we fladze. Dobrze, o nie. Mniejsza Dominikana nam się schowała. Już nie, świetnie. Jesteśmy ciągle na piątym miejscu. Ale hashtag krótki gameplay ze Sliteujo. O. Dobra, poczekajcie, to ja wam przyspieszę trochę tempo tej rozgrywki jakże emocjonującej.
Dobra, co tutaj teraz jest? Jest Hair Challenge i to było chyba na jednej z top list w ogóle, nie? Tak. To było na jednej z top list tutaj, znaczy no było na top liście, nie pamiętam. Trochę se w to zagrałem, bo chciałem zobaczyć w końcu, ogarnąć, czy... No chciałem się nauczyć grać. Wszedłem do świetnego levelu, ponad 200. Aczkolwiek tutaj bardzo szybko idą te levele, ja chciałem zobaczyć, co to jest, to świetna gra po prostu, naprawdę, o wow. Dlaczego ludzie w to grają, czy ktoś mi może to powiedzieć, to jest zbieranie włosów, świetnie. Bardzo się cieszę, że taka gra powstała, że mogę mieć okazję zaprezentować ją prawdopodobnie dwóm osobom, które zobaczą ten film. No, wydaje mi się, że naprawdę jest świetna, przycięła mnie piła, ojej. W ogóle to jest bardzo głupie, że tu można zginąć tylko poprzez spadanie. Nie można zginąć na przykład poprzez przecięcie piły. Jedynie twoje włosy mogą tak zrobić, że się zbyniują. No dobra, super, ekstra, mamy wynik punktów, mamy 220, bardzo się cieszę. Dobra, co tutaj mamy jeszcze takiego? Mamy Aquaparkio. Aquaparkio, czyli coś niesamowitego. Nie wiem, czemu ja tego nie pokazywałem ostatnio chyba w ogóle. No, w każdym razie po prostu jest. A nie, już to pokazywałem przecież. Dobra, to beka. A beka ze mnie, haha. To zagramy jedną rundę. Ponieważ właśnie mi się przypomniało, że już to pokazałem raz. O nie! O nie! Spadam do wody! Dobra, świetnie, bardzo dobrze mi poszło, to było zamierzone. Co tutaj jeszcze jest? O tak, najlepsza gra na świecie. Bardzo świetna, naprawdę. Ulepszenie jednego dziesiątego raza. Że no w sensie jak się mnoży te pieniądze, nie? To tutaj masz maks, przez ile możesz pomnożyć w jednej rundzie, nie? To to jest za... Teraz już prawie za 100 milionów chyba, nie? 1/10 raza. No, świetna gra. Miałem już 500 milionów tutaj dolarów. Ale niestety pociągnęło mnie właśnie, żeby kupić to. Znaczy wiecie co.
No nie, mamy złe minusy. O tak, mamy razy 13. Co? Dobra, nieważne, 13 razy podwyższoną kwotę zarobiliśmy 8 milionów 799 760 tam ileś. Dobrze, witam. Jakby dlaczego w każdej grze muszą być reklamy co 5 sekund, którą mam? A nie, 7. Dobra, super ekstra. Super ekstra gra. Co jest następne? Nie wiem, co tutaj jeszcze takiego jest. Ostatnia może gra. Ostatnia gra, niech to będzie. To sobie coś wyrzeźbimy. Wyrzeźbimy sobie. Dobra, zobaczmy, czy się uda mi. Pewno nie. O tak, już dobra, robimy cokolwiek. To musimy sobie odciąć, znaczy nie musimy, ale chcemy. Okej. Teraz to. No i pa, teraz to odcinamy zupełnie nieprzypadkowo. O, teraz to. No i teraz robimy tak. I robimy tak. I robimy tak. I tutaj będzie jeszcze cieńsze. Idealnie. Trzeba wypolerować. Okej. I a tutaj jeszcze dobrze. Idealna fuzja kolorów. Normalnie patrzcie na to, tak się pracuje w takim zawodzie właśnie. No. Dobra. Brawo, tak wygląda nasza praca. Bardzo dobrze sobie poradziliśmy. Ja się żegnam teraz, co? No to jest koniec tego interesującego odcinka. No. Zatem cześć.